Być może zamierzasz lecieć niebawem gdzieś samolotem na urlop. Być może miałeś kiedyś tak, że chciałeś z tego samolotu sfotografować coś z dołu. Być może ostateczne wyniki takiego zdjęcia wprowadziły cię w frustrację i zniechęcenie, gdy tylko zobaczyłeś, że nie jest tak, jakbyś tego chciał. W tych tematach, a także o tym, dlaczego do fotografii i filmu z okna samolotu lepszy będzie aparat niż smartfon, dowiesz się z tego filmu. Zapraszam do oglądania. Cześć, mam na imię Karol, jestem założycielem marki Spotcuts Film, w której realizuję filmy ślubne. Ale prócz robienia filmów ślubnych i generalnie mojej pracy, jeżdżę też czasem na urlop. A więc przejdę natychmiast do tematu, który myślę, że będzie bardziej o fotografii niż o filmie, ale drodzy filmowcy, nie uciekajcie proszę. Na pewno też coś dobrego dla siebie tutaj znajdziecie. No chyba że ktoś z Was jest już w tym obrazowaniu zza okna samolotu tak wprawiony i doświadczony, że być może nie będzie to dla niego żadną nowością, ale mimo wszystko zachęcam. Słuchajcie, pierwsza rzecz, o której powinniście pomyśleć, to znalezienie odpowiedniego miejsca w samolocie. Proces samej odprawy możecie zrobić online, a w przypadku czarterów niestety dopiero na samym lotnisku możecie gdzieś zabukować to miejsce. Dlatego polecam Wam w przypadku czarterów przyjechać na lotnisko odpowiednio wcześnie. Kolejka będzie też mniejsza i nikt nie zabierze Wam wcześniej ewentualnie tych najlepszych miejsc do fotografii, do fotografii samolotu czy filmowania. A jakie to miejsca są? Po pierwsze, najlepiej przy oknie. No to chyba jest banał, tak? Po drugie, przy oknie, ale nie przy skrzydle, bo wiadomo, skrzydło będzie Wam zasłaniać. Po trzecie, za skrzydłem, ale naturalnie lepszy będzie przód samolotu niż tylnia jego część za skrzydłem. W najgorszym wypadku jest jeszcze tył, gdzie już wychył skrzydła jest jak gdyby niewidoczny, chociaż nie zawsze, tak? Albo ewentualnie zaraz za silnikiem z przodu, gdzie widać taką mniejszą część tego silnika i na przykład przy obiektywach powyżej pięćdziesięciu milimetrów można już fajnie fotografować z pominięciem tych przeszkadzających elementów. Pozostaje jeszcze pytanie, po której ze stron tego samolotu usiąść. I to już zależy rzecz jasna od Waszych preferencji i samego lotu. Osobiście, gdy ja lecę przykładowo na zachód Europy, to siadam z reguły po lewej stronie, żeby mieć widok na Alpy. Z kolei gdy leciałem na przykład do Kataru, to sama Azja Mniejsza po lewej stronie ma bardzo ciekawe widoki na góry w okolicach Iraku. Z kolei po prawej stronie, lecąc nocą na przykład do Dubaju, do Kataru, Nad Irakiem ciekawie w nocy wyglądają tam miasta. Jednak o nocnych zdjęciach z samolotu opowiem w późniejszej części tego odcinka. Generalnie nie chcę Was wkopać w fotografię samych chmur ze słońcem, bo to robi wiele osób. Na ziemi bowiem można znaleźć naprawdę bardzo ciekawe struktury, bardzo ciekawe kolory czy kształty, które po odpowiedniej obróbce, o której też opowiem, potrafią, że tak powiem, naprawdę dobrze zabrzmieć w ostatecznym wyglądzie. Dobrze, to skoro wybraliście już miejsce, stronę samolotu i destynację, to teraz pytanie, jakie ogniskowe do tego fotografowania czy filmowania wybrać? Jeżeli przykładowo macie tylko obiektywy stałoogniskowe, a nie zoom, to ja osobiście bardzo lubię pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć bądź sto milimetrów w pełnej klatce. Możecie wtedy odcinać elementy samolotu lub ewentualny brzeg okna, używając właśnie takich ogniskowych. Czasem da radę także obiektyw trzydzieści pięć milimetrów, ale to już mocno z przodu samolotu, gdzie nie ma tam żadnego silnika i tak dalej. To, o czym mówiłem na początku. Jak macie na przykład zooma, no to tutaj macie już luz totalny i na tych wymienionych ogniskowych polecam Wam po prostu fotografować bądź filmować. To teraz coś o ustawieniach samej przysłony, bo to jest bardzo ważny element, ale zacznę od czegoś, co stanowi pewien problem w tym obrazowaniu z lotu ptaka. Ale zanim to zrobię, proszę Was mocno o subskrypcję mojego kanału. Bez wątpienia każdy nowy obserwator czy komentarz motywuje mnie do tego, by robić dla Was nadal tego typu materiały. Dzięki zatem za suba z góry. Okej, to co w takim razie jest tym takim największym problemem w fotografowaniu ziemi z samolotu? Słuchajcie, jest nim po prostu okno, bo jakby nie było, jeżeli macie bardzo drogie obiektywy z pięknie wyszlifowanymi fabrycznie szkłami i nagle przed waszym obiektywem pojawia się jakiś dziwny filtr, <laughs> filtr okna samolotu, który nie dość, że sam sobie już zabiera wam mocno jakość, to jeszcze czasem to okno jest albo brudne, albo po starcie samolotu pojawiają się na nim takie małe, drobne kawałki zamarzniętej wody. I to może frustrować, ale uwaga, jest na to bardzo prosty sposób. Po prostu, jeżeli macie aparaty, to otwórzcie przysłony do maksymalnego otworu. Dobra wiadomość jest taka, że w pełnej klatce, że w aparatach pełnoklatkowych przysłona na, na poziomie f pięć sześć robi już robotę tej mniejszej głębi ostrości, o którą nam chodzi. Jeżeli ktoś z Was oglądających nie wie, o czym mówię, to od razu wyjaśniam. Parametr F w fotografii odpowiada za zakres otwarcia bądź domknięcia przysłony, a tym samym kontroluje ilość dopływu światła do matrycy. Ale ten parametr kontroluje także głębię ostrości. Im mniejsza jest ta wartość, tym ta głębia ostrości jest mniejsza. Czyli jeżeli chcecie, by coś z przodu było ostre, a z tyłu nie, to otwierajcie przysłonę. No i odwrotnie. Jeżeli chcecie, by wszystko było ostre, domykajcie tą przysłonę i wtedy im wyższa liczba F, tym głębia ostrości jest wyższa. To tak najprościej mówiąc na szybko. I teraz tak, w samolocie, jeżeli chcecie pozbyć się tego szronu czy innych ewentualnych zabrudzeń na szybie, to właśnie dzięki mniejszej głębi i niższej wartości przysłony samo szkło okna samolotu staje się nieostre, a zatem też jakby niewidoczne dla samej matrycy. Dzięki temu macie możliwość pozbycia się tych zabrudzeń w pierwszym planie. I teraz uwaga, bo być może ktoś spyta, czy jest możliwość zrobienia tego samym smartfonem. Wypowiem się o samym iPhone'ie, bo tylko ten telefon jest mi znany. iPhone automatycznie reguluje z reguły czułością I S O oraz czasem naświetlania. Przysłona pozostaje stała i jest na poziomie f dwa dwa, f dwa cztery, czasem w przypadku iPhone'a piętnaście tam jest f jeden sześć. No, oczywiście to zależy, jaki macie telefon. Tak jak mówię, nie znam się na innych markach, ale obawiam się, że im szerszy obiektyw i brak możliwości ingerowania w tą przysłonę, to trudniej będzie Wam się pozbyć tych zanieczyszczeń na pierwszym planie, czy po prostu na oknie samolotu w zdjęciu. Polecam Wam zatem zbliżenie smartfona jak najbliżej okna. Tak wiecie, niemal go dotykając, by te głębie przekierować na krajobrazy, a nie na samo okno. Uważam, że przy dzisiejszych raczej mocno otwartych przysłonach, które mam wrażenie, że stają się już w smartfonach standardem, nie powinniście mieć z tym problemu. Ale tak jak mówię, nie znam się na innych markach, więc nie obiecuję, że zadziała to w każdym telefonie. Dajcie znać zresztą w komentarzu, jak to u Was wygląda ewentualnie, bo być może już ktoś z Was to próbował. Jeżeli chodzi o iPhone Pro, bo właśnie tam jest jeszcze taka możliwość, że jeżeli ktoś z Was ma iPhone'a Pro, to tam są jeszcze te obiektywy zoom. I pamiętajcie też, że same zoomy też mają większą możliwość operowania tą mniejszą głębią ostrości. Więc to też powinno Wam mocno pomóc. Natomiast bez wątpienia aparat daje większe pod tym względem możliwości, nawet na szerszych ogniskowych. Kolejna rzecz to takie pytanie, na jaki efekt zdjęcia, ostateczny efekt zdjęcia powinniście się generalnie przygotować. Z góry już mówię, że surowe zdjęcie, które zobaczycie sobie zaraz po wykonaniu tej fotografii, może Was troszeczkę niemile zaskoczyć. Nawet Pozbywając się tych zabrudzeń okna w samolocie, obiekty, które sfotografowaliście z odległości jedenastu kilometrów, no bo ten, tyle najczęściej wynosi pułap samolotu, mają to takie charakterystyczne zamglenie spowodowane gęstością powietrza lub jego ewentualnym zanieczyszczeniem. Jest jednak na to sposób. Tyle, że proszę Was też o to, by nie wykonywać po prostu zdjęć w formacie J P E G. Koniecznie zatem ustawcie sobie format R A W, by można było jeszcze bezstratnie pobawić się tym zdjęciem podczas edycji w programie. Jeżeli masz iPhone'a Pro, to tam też jest taka możliwość w ustawieniach zdjęć. Więc zamiast H E W C czy J P E G ustaw po prostu na format R A W. I teraz tak, ja w postprodukcji w programie Lightroom do usunięcia tej mgiełki, o której mówiłem, i do odzyskania bardziej kontrastowych zdjęć, z reguły używam do tego najczęściej funkcji usuwającej zamglenie. Dodawanie kontrastu też robi robotę, ale lepsze jest usuwanie zamglenia. Do tego takie zdjęcia są pozbawione też niestety saturacji. Prawdopodobnie będziecie musieli ją też dodać w postprodukcji. Oczywiście im mniej jest tej mgły związanej z gęstością powietrza, tym lepiej będzie Wam się odzyskiwało żywsze kolory. Na przykładzie możecie zresztą zobaczyć, co udało mi się w takich warunkach wycisnąć w postprodukcji. A teraz jeszcze coś o zdjęciach wykonywanych z samolotu, ale w nocy. Tutaj, jeżeli będzie bezchmurne niebo, można też sporo zdziałać, ale niestety jest już tutaj nieco trudniej, bo dopóki kabina samolotu jest oświecona dla pasażerów, to te światła niestety będą odbijać elementy samolotu w tej szybie, tak? I jeżeli jest to możliwe, polecam Wam po prostu zaczekać, aż cabin crew po prostu wyłączy te światła. Oni czasem je wyłączają, najczęściej na dłuższych dystansach. Możecie też je ewentualnie wyłączyć tylko nad sobą, jeżeli macie taką możliwość nad siedzeniem. Możecie też powalczyć z izolowaniem tego światła jakimś materiałem czy kurtką, ale nie jest to łatwe, szczególnie gdy siedzą obok was jacyś inni pasażerowie. Mimo podobnych warunków, trudnych warunków, w których leciałem, udało mi się kiedyś sfotografować miasto Irbil nad Irakiem, które możecie teraz zobaczyć. Przyznaję rzecz jasna, że same miasto też zrobiło robotę. Masa lamp i tak dalej. A zatem, jak widać, można, ale jest to nieco trudniejsze. Tak więc, podsumowując, pamiętajcie o tym, by siąść w samolocie w miejscu dobrym, by przemyśleć, po której stronie samolotu, w zależności od destynacji widoków z nim związanych. Dłuższa ogniskowa od minimum trzydzieści pięć milimetrów wzwyż. Raczej nie róbcie zdjęć smartfonem, chyba że z bardzo jasnym lub długim obiektywem. Koniecznie włączcie rawy, no i postprodukcja też zrobi Wam robotę. I to tyle, moi drodzy. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że skorzystacie i do zobaczenia w następnym odcinku.